Siemaneczko ziomeczki, jestem DraXxer i to jest kolejny odcinek z DraXxPacka, a raczej odcinek informacyjny, gdzie po prostu chciałem wam powiedzieć, że kończę ten sezon, sezon pierwszy DraXxPacka, gdyż po prostu mapa mi się naprawdę bardzo znudziła, grać mi się odechciewa, dużo, mamy diaksy, mamy złoto, mamy żelazo i ile, wiele, wiele tego wszystkiego. Zbudowane też jest dużo, więc naprawdę już nie chce mi się teraz szczerze grać. I tak pomyślałem sobie, czemu by nie zrobić drugiego sezonu. Drugi sezon by naprawdę było fajnie, według mnie. Można by zrobić. I więc tak, paczkę już mi się robi, więc naprawdę paczkę mi już kumpel robi, więc no. Powinna być niedługo. Więc tak, dziękuję, że oglądaliście odcinki. I po prostu myślę, że w kolejnym sezonie będzie wiele więcej, będzie chyba więcej modów. Nie wiem nawet jakie. Znaczy wiem tam niektóre, bo poprosiłem go, żeby był dungeony, Better Dungeons. Więc no zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Więc tym razem dziękuję wam. Na razie i cześć!